Ten śnieg e, był bardzo wysoki, że w Polsce musieli e, nawet, e, że pociągi nie działały i nawet e, no, musieli pchać autobusy, bo nie działały.
Witam w czterdziestym drugim odcinku podcastu Historia Polski dla dzieci oraz według dzieci. Dzisiaj będziemy mówić o zimie stulecia. Dzieci lubią zimę, dorośli też, ale nie wszyscy. Dzieci lubią na przykład zabawę na śniegu, sanki, łyżwy, lepienie bałwana i tak dalej. Dorośli jednak mają czasem ze śniegiem bardzo dużo problemów. Na przykład samochód nie chce zapalić, bo jest zimno. Rura pęknie od mrozu, trzeba odśnieżyć dom, ktoś się poślizgnie i złamie nogę. A jak jest z wami? Czy wy lubicie zimę? A czy wasi rodzice lubią zimę? Może zapytajcie ich. Dzisiaj będziemy mówić o zimie stulecia. Ale co to znaczy? Co to znaczy zima stulecia? Ludzie podzielili czas na stulecia, które też się nazywa wiekami. Wiek i stulecie to jest to samo. Wiecie, ile stulecie albo wiek ile ma lat? Sama nazwa mówi, stulecie to sto lat. Wiek to jest to samo, czyli wiek to także sto lat. Taki wiek albo stulecie zaczyna się od roku, który ma zero i jeden na końcu, a trwa aż do roku z dwoma zerami na końcu. Na przykład dwudziesty wiek zaczął się w roku tysiąc dziewięćset pierwszym, a skończył w roku dwa tysiące. Teraz żyjemy w wieku dwudziestym pierwszym, który zaczął się w roku dwa tysiące pierwszym, a skończy się w roku dwa tysiące setnym. Co to więc znaczy, gdy mówimy o zimie stulecia? Mamy na myśli najzimniejszą zimę w dwudziestym wieku. Nie możemy powiedzieć, jaka była najzimniejsza zima w dwudziestym pierwszym wieku, bo ten dwudziesty pierwszy wiek jeszcze się nie skończył. Zaczął się, jak mówiliśmy, w dwa tysiące pierwszym roku, a teraz jest rok dwa tysiące osiemnasty, tak więc w tym ro-, w tym wieku tylko siedemnaście lat minęło. Tak więc dzisiaj będziemy mówić o zimie stulecia, czyli o największej zimie w dwudziestym wieku. Ale która to była zima? Trudno powiedzieć. Niektórzy mówią, że największa zima to ta, podczas której jest najzimniej. Inni mówią, że to ta, podczas której jest najwięcej śniegu. Jeszcze inni mówią, że taka największa zima to jest ta, która trwała najdłużej. My dzisiaj skupimy się na jednej z takich zim. Była to zima na przełomie tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego ósmego i siedemdziesiątego dziewiątego roku.
To było w
siedemdziesiątym ósmym, um, więc czterdzieści lat temu.
Było to czterdzieści lat temu, a ja miałem wtedy dziewięć lat i byłem z mamą na wczasach w górach. Gdy w telewizji i w radiu zaczęto mówić, że przyjdzie straszna zima, mama postanowiła, że musimy szybciej wrócić do domu, żeby zima nas nie złapała po drodze. Niestety było już za późno. Pociągi nie jeździły i tak utknęliśmy w Krakowie na dwa dni. Czekaliśmy na dworcu i przez dwa dni nic nie jechało. Dlaczego wtedy pociągi nie jeździły?
I nawet e, lu- em, śnieg był taki wysoki, że aż e, ludzie musieli wykopać drogę dla em, e, autobusów albo samochodów i pociągów.
Śniegu spadło w tym roku siedemdziesiątym ósmym tak dużo, że pociągi nie mogły go przejechać. Trzeba było zrobić tunele w śniegu dla pociągów. Wracaliśmy z Krakowa do Bydgoszczy parę dni. A gdy dotarliśmy wreszcie do domu, do Bydgoszczy, okazało się, że ogrzewanie też nie działało.
Gwałtowne śnieżyce, zamiecie i ostry mróz. Zima przypuściła atak na północy od Suwałk, Gdańska i Szczecina, przesuwając się w głąb kraju. Porywisty wiatr zasypał śniegiem drogi i szlaki kolejowe. Komunikacja niemal całkowicie sparaliżowana.
A jak dużo śniegu wtedy spadło?
I też um, śnieg był jak taki, by był jak taki stół.
Ten śnieg tam raz doszedł do osiemdziesięciu czterech centymetrów, więc to jest trzy linijki, które <laughs> są warte trzydzieści centymetrów. No, trochę mniej niż trzy.
Meteorolodzy, czyli ci, którzy badają pogodę, mówią, że spadło wtedy osiemdziesiąt cztery centymetry śniegu. Gdy my porównywaliśmy, gdy my mierzyliśmy podczas lekcji, było to do wysokości stołu albo trzy szkolne linijki. Czy to dużo? Czy osiemdziesiąt cztery centymetry to dużo? Dla małych stworzeń tak.
By były takie zaspy, że um, jakby jak, jakiś dzidziuś albo um, kot by tam wszedł, to by już go nie było. Był robił i by on musiał zrobić tunele, żeby wyjść tak. I niektóre koty lubią, ale mój nie. Mój nie lubi. On chodził pod auto.
Ja wiem, dlaczego koty uciekają od śniegu, bo śnieg to przecież woda.
No właśnie.
A kilka lubią, taki zamrożony.
Śniegu było tyle, że nie byłoby widać kota, który by wpadł w zaspę. Ale dlaczego pociągi nie mogły przejechać tyle śniegu? Przecież dla pociągu osiemdziesiąt cztery centymetry to nie jest dużo.
Oprócz śniegu podczas tamtej zimy było jeszcze dużo wiatru. Ten wiatr robił z tego śniegu takie wielkie góry. Wszędzie spadło osiemdziesiąt cztery centymetry, ale wiatr nadmuchał tego śniegu dużo w niektóre miejsca i tam się całe wielkie góry robiły. Takie góry ze śniegu nazywa się czasem zaspami. Ale dlaczego dorośli czasami nie lubią śniegu i mrozu? Jednym z powodów jest to, że można się wtedy poślizgnąć. Nawet samochód może wpaść w taki poślizg. A czy wiecie, co się może stać z rurami, w których jest woda, gdy przyjdzie mróz? To samo, co się dzieje z pełnymi butelkami wody, kiedy włoży się je do zamrażalnika.
Kiedy woda zamarza, na przykład kiedy się wsadzi butelkę, pełną butelkę wody do zamrażarki, to butelka wybuchnie, dlatego że no, lód się robi większy, jak butelka pęka lub wybucha. No, no, no robi, że butelka rozszerza się.
Więc jak macie takie um, rury na dworku i jakby było takie zaspy, to by jakby woda wychodziła, to by po prostu zamroziło to wodę w środku, no i by, by rura puch pękła.
Ta zima stulecia miała bardzo duży wpływ na rząd. Wtedy w Polsce rządził Edward Gierek. Obiecywał opiekę rządu, ale po zimie stulecia w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym ósmym roku ludzie przestali mu wierzyć. Drogi były nieodśnieżone, nie było ogrzewania, bo węgiel nie dojechał. Okazało się, że Gierek, ten, który wtedy rządził, nie był wcale dobrym gospodarzem kraju i ludzie zaczęli się buntować przeciwko jego władzy.
Ogrzewanie. E, przez to, że rury nie działały, przez to, że rury by się popsuły i by wybuchły, to znaczy, że potem ogrzewanie nie działa, więc ludzie by zamarzali w domu własnym, więc w tamtych czasach właśnie tak się stało i ludzie siedzieli w domach w kurtkach, w czapkach, w szalikach i w rękawiczkach. W szkole też.
Ludzie buntowali się, a później wprowadzono stan wojenny, o którym mówiliśmy w poprzednim odcinku. Tak więc ta zima stulecia pokazała, że rząd, że Gierek nie jest wcale dobrym rządem, bo dobry rząd opiekuje się ludźmi, którzy są w kraju. Jeżeli rząd obiecuje coś, a potem nie wywiązuje się z tych obietnic, ludzie są źli i wychodzą na ulicę i protestują. I tak właśnie stało się wtedy.
Jeszcze jeden powód, że nie było ogrzewania, było dlatego, że e, nie było wystarczająco węg- wę- węgla, aby em, wszystkie domy ocieplić.
Bo nie dojechał ten... Y,
Em, no i nie było węgla, węgla.
Bo um, ciężarówka czy coś, pociąg nie dojechał, aby dostarczyć, bo przez ten śnieg, który był wysoki.
Czy pociąg?
Więc e, kiedyś em, jakiś e, pan, to był rząd i em, chciał pomóc kraju, ale potem jak przyszła zima, e, to jakoś mu się nie udało.
E, bardzo się zdenerwowali na rząd, bo płacili tyle pieniędzy, żeby rząd ich ochraniał, a on ich nie ochronił, ale nie, wie, nie, widzie, nie wiedzieli perspekt- nie wiedzieli rząd, perspektywy rządu, bo mogło coś się stać, że nie mogli dostarczyć na przykład węgla, nie mogli dostarczyć, albo takie różne rzeczy, żeby pomóc ludziom i potem ludzie o tym nie wiedzieli, więc się bardzo zdenerwowali.
Tak więc dzisiaj mówiliśmy o zimie stulecia z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego ósmego roku. Ale w dwudziestym wieku były też inne zimy stulecia.
E, pierwsza, pierwsza zima, taka stulecia, bardzo mroźna, była w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym i potem było sześćdziesiąty drugi do sześćdziesiątego trzeciego, siedemdziesiąty ósmy do siedemdziesiątego dziewiątego i osiemdziesiąty szósty do osiemdziesiątego siódmego, bo zima wciąż jest na samym początku roku.
Dla mnie jednak najzimniejsza była właśnie ta zima z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego ósmego roku. Minęło od niej czterdzieści lat. Zapytajcie proszę swoich rodziców i dziadków, która zima była najzimniejsza według nich. Ja myślę, dla mnie była najzimniejsza ta z siedemdziesiątego ósmego roku, ale może wasi rodzice albo wasi dziadkowie myślą inaczej. Może oni uważają, że najzimniejsza była ta zima z trzydziestego dziewiątego roku, czy może jeszcze jakaś inna. Ja już bardzo dziękuję wam za wysłuchanie. To był czterdziesty drugi odcinek podcastu Historia według dzieci, w którym mówiliśmy o zimie stulecia z siedemdziesiątego ósmego roku. Jeszcze raz dziękuję wam za wysłuchanie, zapraszam na naszą stronę internetową, zapraszam do wspierania nas na Patronite. Wszystkie linki będą w opisie do tego podcastu. Jeszcze raz dziękuję za wysłuchanie do końca i do usłyszenia w następnym czterdziestym trzecim odcinku.
I pociągów. I jak to się znowu nazywa, że taki pociąg e, z linką tam jest i
Tramwaj.
tramwaj.